Dzień dobry, jeszcze raz witam Państwa serdecznie. Ja reprezentuję Centrum Unijnych Projektów Transportowych. Centrum pełni funkcję instytucji wspierającej plan rozwojowy na mocy porozumienia z Ministerstwem Infrastruktury w ramach programu K P O. Można powiedzieć, że zarządzamy wspólnie z ministerstwem środkami na ponad sześć miliardów euro. I dzisiaj, dzisiaj Państwu przedstawię krótko właśnie komponent E, który jest dedykowany zielonej, inteligentnej mobilności. Tu oczywiście mówimy o finansowaniu dostępnego i ekologicznego transportu. Skupię się tylko na trybie konkurencyjnym. Tam jest niewielki udział, który jest dedykowany właśnie przedsiębiorcom, ale gro tych środków jest oczywiście też dystrybuowanych i realizowanych fizycznie poprzez zamówienia publiczne właśnie przez firmy, przez większe i mniejsze firmy, przez przedsiębiorców, więc, więc myślę, że też mogą Państwo być zainteresowani. No to zaczynamy. Więc tak, drodzy Państwo, pierwszy, pierwsze, pierwsze wsparcie po prostu na zakup autobusów w ramach inwestycji w niskoemisyjny transport zbiorowy. Jest to wsparcie w ramach trybu konkurencyjnego jednostek samorządu terytorialnego na zakup autobusów zero i niskoemisyjnych. Autobusy zeroemisyjne to są oczywiście elektryczne, hybrydowe i plug-in, a autobusy niskoemisyjne to te, które są zasilane gazem, L N G, L P G i, i, i diesel Euro sześć, ten taki najbardziej ekologiczny. Tutaj macie Państwo te, te informacje. Oczywiście, tak jak wspomniałam, ci beneficjenci, czyli podmioty, które są odbiorcami wsparcia, tak się to teraz w K P O ładnie nazywa, czyli po prostu mówiąc prosto, beneficjenci to są właśnie jednostki samorządu terytorialnego oraz podległe im, im podmioty, czyli po prostu przedsiębiorstwa, miejskie przedsiębiorstwa transportowe. Alokacja jest jeden przecinek sześć miliarda złotych, więc, więc całkiem, całkiem spora na te, na te konkursy. Pierwszy nabór już się odbył, zamknięty siedemnastego maja, lista jeszcze nie została opublikowana. I środki, które nie zostaną wykorzystane w pełni po podsumowaniu tego pierwszego naboru, będą mogły być przeznaczone jeszcze na kolejny nabór, który będzie najprawdopodobniej ogłoszony niebawem. Proszę spojrzeć na tę datę, do drugiego kwartału powinno nastąpić jeszcze opublikowanie pierwszej listy i, i ogłoszenie kolejnego naboru. Wskaźniki. Wskaźniki w K P O to bardzo ważna rzecz, bo wszystkie instytucje są i, i także kraj członkowski rozliczany z Komisją Europejską na podstawie tych, tych wskaźników i to, co powinno być w ramach programu K P O tutaj zrealizowane, to jest do końca trzeciego kwartału podpisanie umów z odbiorcami wsparcia na zakup pięciu, pięciuset siedemdziesięciu dziewięciu autobusów zero i niskoemisyjnych, czyli te umowy muszą być zawarte do, do trzeciego kwartału tego roku, więc już w tym roku będą wszyscy beneficjenci zakontraktowani. No i następnie magiczna data, data połowa roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, no to jest po prostu osiągnięcie wskaźnika, czyli dostawa trzystu sześćdziesięciu trzech autobusów zeroemisyjnych i niskoemisyjnych i w tym maksymalna liczba tych niskoemisyjnych to jest sto dziewięćdziesiąt sześć sztuk. Idziemy dalej, drodzy Państwo, tutaj są tramwaje. Przepraszam, jest błędnie podana kwota, ale na, na zakup tramwajów jest przeznaczona kwota osiemset dziewięćdziesiąt trzy miliony złotych. Oczywiście przedmiotem wsparcia jest zwiększenie liczby nowoczesnego transportu szynowego, tramwajowego w miastach. Tutaj także mamy jednostki samorządu terytorialnego jako odbiorców tego wsparcia i podległe im podmioty. No i tutaj planowane rozpoczęcie naboru też zaraz za chwilę, w tym roku, do końca drugiego kwartału. C U P T powinien taki nabór ogłosić i wskaźniki macie Państwo wyświetlone. Musi być zakupione minimum osiemdziesiąt osiem tramwajów, plano osiemdziesiąt osiem tramwajów do, i zrealizowane te dostawy do połowy dwa tysiące dwudziestego szóstego, a C U P T jeszcze będzie rozliczony z podpisania umów o objęcie wsparciem z wnioskodawcami, którzy pomyślnie przejdą całą procedurę konkursową do końca pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego piątego. No i drodzy Państwo, sektor kolejowy to jest sektor, którym ja osobiście zajmuję się na co dzień. Tutaj mamy dość sporą alokację na odnowę taboru i zwiększenie komfortu podróży koleją. To jest ponad pięć miliardów złotych, z czego spora część jest prze-, przekazana, będzie przekazana bezpośrednio dla P K P Intercity na, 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 na zakup taboru, który jest wykazany z imienia i nazwiska z K P O, tak samo jak i ten w K P O, jak i tak samo jak i ten beneficjent, ale ma, mamy także przewidziany e, nabór konkurencyjny, który w tej chwili właśnie został zamknięty. Została opublikowana bodajże wczoraj lista, lista projektów wnioskodawców, która przeszła pozytywnie ocenę. Oczywiście ten konkurs jest dedykowany także jednostkom samorządu terytorialnego. Myślę tutaj o, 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 o marszałkach województw oraz podległych im podmiotom. No jest to po prostu zakup pociągów elektrycznych, zespołów trakcyjnych, które są, te podmioty są też wybierane do dofinansowania w trybie konkurencyjnym. No i w ramach tego konkursu, drodzy Państwo, będzie wspartych dwadzieścia jeden projektów. Trzy, trzy projekty są sklasyfikowane na, na liście, na liście rezerwowej. No i wskaźniki, które powinny być osiągnięte, mają Państwo tutaj wykazane. Jesteśmy zobligowani przez Komisję Europejską do zakupu siedemdziesięciu siedmiu jednostek zeroemisyjnego elektrycznego tabolu dla linii regionalnych, bo był to konkurs dedykowany dla transportu, dla przewozów na liniach regionalnych. Te trzysta cztery jednostki dla linii długodystansowych to są, to jest ten tabor, który będzie kupowało P K P Intercity. No i oczywiście mamy tutaj też, mówiąc kolokwialnie, deadline'y czasowe, czyli znowu połowa dwa tysiące dwudziestego szóstego. Te wszystkie jednostki powinny być odebrane, dostarczone i, i, i opłacone, więc jest to bardzo duże wyzwanie dla branży transportowej. No i drodzy Państwo, tutaj mamy przedsiębiorców. Projekty intermodalne, które się cieszą bardzo dużym zainteresowaniem. Alokacja siedemset osiemdziesiąt jeden milionów złotych, przewidziana oczywiście w trybie konkursowym. Mamy tutaj pomoc publiczną. Gdzie jesteśmy w tym momencie? Jesteśmy, można powiedzieć, przed dniem ogłoszenia tego konkursu. Tak liczę, że to będzie już może nawet w miesiącu kwietniu, ponieważ jesteśmy na ostatniej prostej z uzgadnianiem z Komisją Europejską tego zakresu wsparcia pomocy publicznej, czyli mówiąc wprost rozporządzenia pomocowego. Intensywność wsparcia, która jest przewidziana dla beneficjentów, którymi są właśnie przedsiębiorcy, którzy brają, działają w branży usług transportu intermodalnego, to jest pięćdziesiąt procent wsparcia na, na wydatki kwalifikowane, które są szczegółowo, będą określone w tym rozporządzeniu, więc jeżeli Państwo działacie w tej, w tej branży, to polecam, polecam za chwilę, mam nadzieję, już lekturę tego, tego rozporządzenia. C U P T już wcześniej współpracuje z potencjalnymi wnioskodawcami w ramach procedury prekwalifikacji. Od, od, od wiosny zeszłego roku przeglądamy wnioski prekwalifikacyjne, tak, tak żeby ci, którzy są już gotowi i chcą zacząć i jednocześnie y, chcieliby też wziąć udział w, w tym planowanym konkursie, żeby mogli już rozpocząć swoje działania inwestycyjne, czyli badać rynek, ogłaszać zamówienia tak, żeby nie zostać z tą realizacją tych projektów na koniec perspektywy K P O. Więc mamy ocenionych już, już ponad czterdzieści takich wniosków. Zainteresowanie jest spore. Zobaczymy ostatecznie, kto taki wniosek o objęcie wsparciem złoży w konkursie. No liczę na to, że w kwietniu uda nam się już ten konkurs ogłosić. pięćdziesiąt procent wsparcia dla wydatków określonych konkretnie w rozporządzeniu przedsiębiorcy działający w branży sektora intermodalnego, transportu intermodalnego. I tutaj to, do czego jesteśmy zobligowani jako kraj członkowski w ramach zapisów Krajowego Programu Odbudowy, musimy wesprzeć osiem terminali intermodalnych. Tutaj celem jest też podpisanie tych umów o objęcie wsparciem do końca tego roku. Stąd też powinien być przeprowadzony i rozstrzygnięty konkurs w tym roku, który ma doprowadzić do podpisania tych umów. No i znowu do połowy roku dwa tysiące dwudziestego szóstego musimy i wybudować minimum osiem tych terminali oraz zwiększyć zdolność przeładunkową tych terminali o co najmniej pięć procent. Co dalej, drodzy Państwo? No, cyfryzacja po, pojawia się w każdym komponencie programu K P O. Tutaj w trybie konkurencyjnym mówimy o cyfryzacji taboru kolejowego. Tak to powiem, powiem prosto, a bardziej dokładnie chodzi o urządzenia E T C S, tak zwane onboardy w taborze. Będziemy mieli szansę doposażyć swój no, stary tabor, nie starszy niż trzydzieści pięć lat, bądź też wesprzeć finansowo przy zakupie nowego taboru ten komponent związany ze sfinansowaniem tego systemu w taborze kolejowym właśnie z, ze środków konkursowych. Na ten konkurs będzie przewidziane, tu macie Państwo kwoty dla całej cyfryzacji, a na konkurs będzie przewidziane sto siedem i pół miliona euro. Więc to będzie taka kwota. Tutaj też mamy pomoc publiczną. Jesteśmy na etapie procedowania rozporządzenia pomocowego. Naszym marzeniem jest, żeby można wesprzeć podmioty, które będą potrzebowały sobie swój tabor w tym zakresie zmodernizować, żeby to wsparcie wyniosło osiemdziesiąt pięć procent intensywności wydatków kwalifikowanych. Nie wiem, czy to się uda, będzie to wyzwanie, ale, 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 ale będziemy negocjować z komisją, zobaczymy, zobaczymy, czy będzie to możliwe. Więc to jest wsparcie systemu T C S, tak zwanych onboardów w taborze kolejowym. Tutaj beneficjentami mogą być też przedsiębiorcy, którzy realizują tego typu przewozy towarowe oraz oczywiście także wsparcie przewozów pasażerskich. Tutaj mają Państwo te szczegółowe informacje. Do konkursu, konkursu dotyczy tutaj ten wskaźnik E dwadzieścia osiem G, czyli to jest instalacja stu sześćdziesięciu urządzeń pokładowych R T M S i oczywiście wskaźnik powinien być osiągnięty do połowy roku dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Dziękuję Państwu za uwagę. Tak jak powiedziałam, no sektor transportu jest, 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 jest dość specyficzny. Bardziej, bardziej współpracujemy z zarządcami infrastruktury na poziomie krajowym, ale mamy także takie wąskie, wąskie działania w trybie konkursowym, które wspierają przedsiębiorców działających w tej branży. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby zamienić ze mną parę słów na temat właśnie wsparcia czy sektora intermodalnego, czy jesteście Państwo może zainteresowani tutaj tym systemem on board, to jeszcze przez chwilkę będę dostępna dla Państwa. Dziękuję bardzo.